Fałszywy sygnał start-stop na kolei w Zachodniopomorskim. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego prowadzi działania mające na celu ustalenie przyczyn nieuprawnionego wykorzystania systemu łączności, używanego do zarządzania ruchem kolejowym. W nocy z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego sierpnia w województwie zachodniopomorskim nieznany sprawca nadał radiotelefonem fałszywy sygnał start-stop na kolei. Przez kilka godzin ruch składów osobowych i towarowych był wstrzymany. Działania A B W prowadzone są we współpracy z innymi instytucjami, P K P, Policją i Urzędem Komunikacji Elektronicznej oraz Służbą Ochrony Kolei, poinformował Stanisław Żaryn, pełnomocnik rządu do spraw bezpieczeństwa przestrzeni informacyjnej.
Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego otrzymała zgłoszenie dotyczące nieautoryzowanego wykorzystania systemu łączności służącego do zarządzania ruchem kolejowym w Polsce. A B W prowadzi swoje czynności wyjaśniające, współpracuje w tym zakresie z, ze spółką P K P, ale również Policją, Urzędem Komunikacji Elektronicznej oraz Służbą Ochrony Kolei. Czynności zmierzają do wyjaśnienia tego incydentu i jej, jego natury. W tej chwili nie wykluczamy żadnych scenariuszy. Sprawa musi być zbadana i temu służą czynności podejmowane przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Należy wskazać, że to zdarzenie nie rodziło zagrożeń dla zdrowia i życia, e, pasażerów podróżujących pociągami oraz nie stanowi w tej chwili zagrożenia dla ruchu kolejowego w Polsce. E, Użycie, nieautoryzowane użycie systemu łączności zdestabilizowało część ruchu kolejowego i musi być wyjaśnione. Z uwagi na aktualny stan, e, zagrożeń dla państwa polskiego, z uwagi na wyzwania, które wiążą się w tej chwili z działaniami przeciwko Polsce, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego wszystkie tego typu sygnały traktuje bardzo poważnie.
Sygnał, skutkujący natychmiastowym zatrzymaniem wszystkich pociągów, których radiotelefony pracują na danej częstotliwości, nadano dwudziestego piątego sierpnia po dwudziestej pierwszej między Szczecinem Głównym a Daleszewem. Taki sygnał powoduje automatyczne zatrzymanie pociągów w danym rejonie. Tak też zadziałał system. Efektem zdarzenia były utrudnienia w kursowaniu pociągów. Ponad dwadzieścia składów miało opóźnienia. Do drugiej nad ranem wstrzymany był ruch towarowy. Jak przekazuje Szczecińska Wyborcza, oprócz sygnału alarmowego, kolejarze mieli usłyszeć także hymn Rosji oraz fragment przemówienia Putina. P K P na razie nie odniosło się do tych informacji. Nieoficjalnie radio R M F F M podało, że także ostatniej nocy znów ktoś nadał sygnał Radio Stop. Stanęły pociągi w dwóch województwach. Doszło do tego około dziewiętnastej czterdzieści na trasie Świdwin-Worowo i na stacji kolejowej Runowo-Pomorskie.
Wcześniej sygnał spowodował zatrzymanie trzech pasażerskich pociągów dalekobieżnych. Oprócz tych działań można zaobserwować inne dziwne zdarzenia związane z koleją. W czwartek, dwudziestego czwartego sierpnia, doszło do trzech wypadków na polskiej kolei. Pierwszy z nich miał miejsce w Białymstoku. Około godziny piątej rano wykoleił się pociąg P K P Intercity relacji Białystok-Warszawa Zachodnia. W okolicach południa pod Skierniewicami pociąg miał przejechać na czerwonym świetle, czym spowodował kolizję z pociągiem towarowym. Zaledwie kilka godzin później w Poznaniu na przejeździe kolejowym wypadł z torów pociąg towarowy cargo. Na razie działają w tym temacie A B W, policja, Straż Ochrony Kolei oraz przewoźnicy. Powołano też zespół składający się z przedstawicieli zarządcy infrastruktury i przewoźników, który monitoruje sytuację oraz czuwa nad organizacją ruchu pociągów. A czy wy zaobserwowaliście jakieś dziwne akcje związane z pociągami? Trzeba mieć nadzieję, że nie dojdzie w najbliższym czasie do żadnych innych niebezpiecznych zdarzeń.